Z Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus podniósł swoje oczy ku niebu. Jest taki zestaw świętych gestów. Wyciągnięcie rąk do błogosławieństwa, uklęknięcie przed kimś, kto jest święty, przytulenie kogoś, kogo się bardzo kocha i tęskne spoglądanie ku niebu. Wiemy, że Bóg, który jest w niebie, to jest nasze wyobrażenie, że patrząc w niebo w sensie fizycznym, nie patrzymy w kierunku Boga samego. A jednak ten majestat, to piękno, ta nieskończoność, ten niezgłębiony błękit albo te miriady gwiazd, które widzimy nad sobą, jakoś uzmysławiają nam, jaki ten Bóg jest, jaki jest wielki w swoim majestacie, jaki piękny, a jednocześnie jak bliski nam, właściwie na wyciągnięcie ręki. I Jezus, który podnosi wzrok ku niebu, by, by, by spojrzeć w kierunku Ojca, uczy nas, że i my powinniśmy ten gest wykonywać. W pierwszej modlitwie eucharystycznej w kanonie rzymskim zapisane jest wprost, wprost, że kapłan powinien unieść swój wzrok ku niebu na chwilę przed tym, jak dokona się konsekracja złożonych na ołtarzu darów chleba i wina. Jest to więc gest eucharystyczny, gest pełen nadziei, gest pełen tęsknoty za dobrym Bogiem, ale także gest oddania się. Gdy patrzę ku niebu, mówię: Tobie się powierzam, mój Ojcze. Do zobaczenia jutro.